Lecimy z tym koksem, kurwa. Piotruś, słyszymy się, tak? Nie patrz na mnie, robisz swoje, tak jak rozmawialiśmy. I kurwa presja, lecimy, Piotruś, tak! Piotruś, łapiesz to! Suples, suples, tak! Tak! Gościa! Napierdalaj go z góry! Dobra, bijesz go! Dawaj! Piotruś, za plecy i duszenie! Za plecy! Szybko! Tak, do bocznej! Tak! Balacha! Balacha! Balachę masz, Piotruś! Ustabilizuj pozycję! Dociskaj go! Dociskaj go, bijesz go! Trzymaj! Trzymaj! Cofaj go! Cofaj go! Wstajesz! Łap pas i rzucaj suplesa! Piotruś! Zastój, Piotruś, nie daj się rzucić! Plecy ci oddał! Oddał ci plecy! Oddał ci plecy! Spinaj nogi! Tak! Duszenie masz! Duszenie! Spinaj! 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 Mocno tam! Za plecy zachodź! No i z gardy szukaj! Szukaj poddania z gardy! Szukaj poddania z gardy! Szukaj trójkąta! Szukaj trójkąta! Piotruś! Dobra, Piotruś, szukaj! Piotruś! Piotruś, nie na głowę! Nie na głowę! No, Piotruś, pracuj, nie leż tak! 2:30 do końca! Piotruś, po siatce wstawaj! Nie daj mu do siadu! Trzymaj półgardę! Pilnuj te ręce, żeby ci nic nie wpiął! Piotruś, wychodź z tego! Piotruś, z takich rzeczy wychodziłeś, nie możesz tak leżeć! Nie możesz tak leżeć, Piotruś! Wstawaj, Piotruś, proszę cię! Po siatce! Wstawaj! Wstawaj! Tak, już prawie! Wchodzisz! Wstajesz! Pas! I rzucaj! Rzucaj pierwszy! Tak! Kurwa! Bijesz go! Przepraszam, dobra, bijesz go! Bijesz! Bijesz!
Minuta 50, bijesz go do końca! Szybciej, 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 za plecy! Spinaj nogi, spinaj nogi, tak, dosiad! Bij go do końca, trzymaj! Siadaj na niego! Nogi szerzej, nie wpychaj mu! Tak, bijesz do końca! Jak będzie trójkąt, to wpinaj trójkąt, bijesz go, on umiera, dawaj! Nie ma siły, dawaj! Dawaj! Tak, tak! Nie daj się rzucić, wracaj tam na tak! Tak, bijesz go! Minuta 20, wygrywasz! Trzymaj, bij go, praca, Piotruś! Musisz bić! Musisz bić! Piotruś, bijesz! Ręka prawa na tak i bij! Szukaj poddania! Szukaj poddania! Pychaj, nogi, pamiętaj wpiąć nogi! Pamiętaj wpiąć nogi! Piotruś, mało czasu, 50 sekund, co to jest? Dawaj! Za plecy! Za plecy się wpinaj! A jak nie, to sobie porzucaj nim! Tak! Tak! Wejdzie! Mocno trzymaj! Dosiad, trzymaj ten dosiad! 40 sekund! 40 sekund, bij z góry! Trójkąt z rękoma miałeś, kurwa! Wejdzie! Wejdzie to! Wejdzie! Mocno! Rozciągaj go, Piotruś! Rozciągaj go! Rozciągaj go! Pod brodę łapa! 20 sekund! Mocno! Masz tą siłę! Masz tą siłę! Do dosiadu przechodź! Przechodź do dosiadu! 10 sekund! 10 sekund! 7! 7! 4! 3! Koniec!